Pasztecika.
Tam Tasia Studio.
Wybiegał i wyzwał.
Pasztecika wbija na chatę. Łapy kurwa, łapy! Łapy kurwa.
To ty tu z żonką moją robisz, kurwa, z moją działką.
Ej, ale ta kamora, ej, Bagieter. Ale przecież ta kamora jest spoko, kurwa, co wy do niej macie?
Zobaczcie, kurwa. Maraton Division 303, kurwa.
Ale niektórzy mówią, o kurwa, kamora jakieś spoko ziomki, kurwa, wszystkie.
Napierdala z samolotu.
Bo co?
A potem urósł, kurwa.
To są takie kurwa Bagieter wariaty jak my. Wiesz o tym?
Koszuleczka polska dla Polaków.
To są takie wariaty jak my, kurwa.
Górnik Zabrze, gówno w wiadrze, kurwa.
Ktoś tam kurwa lata po tych, po dachach.
Dobra, pierwsza liga, ty nie wychyla się tam.
Cała czapka czarna.
Kurwa, po dachach lata.
Wyjebany ten klub,
To z Mazikiem, co?
No, Mazik też z Zabrza,
Cała czapka, cała czarna czapka z zielonym napisem wolne THC.
Ale jak my się kurwa Bagieter dostaliśmy, to nie mam kurwa chuja.
CBD,
Jak?
Na maraton Polska dla Polaków, a jednak karta stałego klienta na sklep topkonfidenta.pl.
Co? No, dzięki tobie, kurwa.
Biedronka, kurwa.
Bo ty coś zacząłeś pierdolić, cicho kurwa.
Za późno.
A, a nic takiego nie wspominałeś mi o czymś takim.
Cicho.
No dobra, a zamówić tę koszulkę czy nie? Bo to ten...
Tą, co była tam przeceniona o 4 zł, tak? Dobra.
No,
House Brand?
ogólnie to idzie dobrze. No na razie sprawdza pomieszczenia, coś tam gada.
Ja muszę ściszyć tego TS-a trochę, bo kurwa są tak głośno u mnie.
Dobrze chłopaki robią.
Dobrze robią, dobrze idzie.
Dobry przekaz leci.
Kurwa. Hejka. Hejka.
Ty kurwa zejdź z tego kurwa dachu.
Wiecie co by było najbardziej bykowe? Jak na jakiejś górce jest człowiek taki snajper od nich i on nas widzi.
I tak nie ma.
No, ale beka, ale beka.
I zaraz zacznę zaraz strzelać wszystkich.
Będzie hit internetu była. 2020.
Kurwa. Sniper Elite, Ghost Warrior.
Z wody wyszedł, kurwa. Za nami jest.
Jebany Terminator.
Kurwa na Hitlera zrobiłem sobie.
Hitler żyje i mieszka w Argentynie.
Co? Serio?
No.
Tak.
Serio?
Ile oni kurwa jadą tutaj? Coś długo im to zajmuje.
Ej, dostałem!
Kurwa, kto to strzelił?
Nie, dobra,
Dobra, wychodzą, wychodzą ci.
Powiem wam, że jeśli Hitler żyje, to podobnie jak mój ojciec pewnie.
Ty kurwa Montana.
Wychodzą chyba z domu.
Ej, oni z domku wychodzą, ci kurwa strzelę przeszczepię.
Nie?
Pierdalam za domku, kurwa.
Nie,
Ale ten kurwa, ja bym z tej
Ej, żeby oni wokół domku nie chodzili, kurwa. Nie, tu jest git, tu jest git.
Ale my siedzimy
Tutaj na dachu jest git, czy nie?
Animka, animka, u mnie już dwa.
My siedzimy.
Idą za domek, za domek, nie.
Nie, u mnie już dwa.
Idą za domek.
Ej, bo oni się tak mierzą wyjść do domek, ty, do domek.
Awentator, awentator.
Ty, bo ta typiara idzie za domek.
Kurwa, nie mogę, nie widziałem jajki, kurwa, jak wpisuję.
Ale
Nie mów na czacie.
Dobra, kurwa.
Wchodzą do domku chyba jeszcze raz.
Tak, tak.
O chuj.
Ale ty w pewnym momencie człowieku szli za domek.
No, już tak się...
Kurwa.
Piwo prawie.
Kurwa, piwo prawie wylałem.
Widzieliście kurwy ten refleks?
Widziałeś kurwa te refleks?
I teraz takie, i teraz takie mi macza pizzę w sosie czosnkowym.
Refleks, Widzieliście kurwa ten refleks? Refleks prawdziwego byka.
Kurwa, ty Pieter przypomnij.
A nie jakiegoś kurwa smaślaka.
Dobra, on jedzie teraz po jakimś tam kolegów.
Dobra, dzwoń po swoich ludzi.
O, jedzie.
Czekaj, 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 nie, nie, nie.
Jeszcze nie, bo on...
Chowaj się na tym dachu, Power.
Wsiadł do fury.
Gdzieś jestem grzybo, gdzie jestem kurwa, ty?
Nie, jeszcze nie.
No to tamten dalej, co tam jest na tym dachu.
Dobra, odjeżdża.
On pojechał po
Nie, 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 nie odjechał, nie odjechał.
O kurwa.
O kurwa, o kurwa,
O kurwa.
o kurwa.
Pojechał.
Tak mi się chce ruchać, że dusza diabła.
Czekajcie.
Dobra, pakować się do domku, pakować się do domku teraz chyba.
Czekaj, czekaj. Dobra, laga, laga, laga to domu, kurwa.
Ja pier...
Witam, z tej strony Jack Gadowski.
Ogólnie wiecie co mnie rozjebało, kurwa?
Jack Gadowski, ekipa remontowa.
To to jak 7 osób nagle z dachu zeskoczyło.
Ej, nie, dawajcie na zewnątrz, zrobimy zasadzkę. Oni jak wejdą, to dopiero tu wejdziemy.
Nie, o tu
Nie, tu jest pokrzam, tu jest pokrzam.
W sumie jakbyśmy ich zaszli.
Co?
Nie, tu lepiej mi się wydaje.
To albo leży.
Bo tak to będą mieli mniejszego mindfucka. A jak wejdą.
Ej, wszyscy do sypialni, do sypialni.
Wiecie, jaki może być problem?
Bo jak któryś nas zobaczy.
I coś, ale wy, czekajcie. Ej, wy coś mówiliście, że trzeba jakiś podjazd robić albo coś?
Nie, mówiliśmy, że na zewnątrz, ale na zewnątrz to na samym końcu.
To bo ogólnie sytuacja może wyglądać tak, że nie wszyscy wejdą do tego środka. I to będzie
Fajnie wrócić po pracy do domu.
Nie no, powiemy, że fachowcy przodem niech wejdą.
Chyba źle trafiłem. Chyba źle trafiłem.
Dobra, od ściany odsuńcie, bo was z połowy salonu, z połowy salonu, od ściany.
A tyle mnie było w domu, jak fajnie wrócić w końcu do roboty.
No, Palamino ogólnie tutaj szerszą tą ścianę.
Pierdolę.
Oni wszyscy w środku chowają.
Na biurka.
Ej, a jakby zrobić tak, żeby parę wyszło poza dom, żeby ich zamknąć z tyłu?
Ja polecam wam
Widzę, jak puszy
Ale to może być, że nie wszyscy wejdą ten, to może tam na przykład połowa zostać i to będzie wtedy lipa.
FP włączyć.
Lepiej nie wszyscy.
Ustawcie się pod ścianę, żeby was nie było widać.
I co z nimi robimy? Poddajemy
ID 20, YD 24, odsuń się trochę. Chodź tutaj bliżej, pod ścianę bardziej. Nas widać będzie z połowy.
Chodź Bagieter, chodź Bagieter, tak bliżej.
Na zewnątrz rozwalać.
Chodź,
Zejdźcie sekundkę, chodźcie bliżej Tutaj, bo was będzie widać z połowy
No właśnie, ja tu jestem na dachu, zobacz, spójrz w lewo. Widzisz?
z pokoju.
Aha, no.
Tam jest, widzisz?
Widzę, widzę.
Ojej,
No.
ustawcie jakoś dobrze.
Co tu Jogi Kozak?
Nie wiem.
To jest od bolosów, ty.
No i tutaj pan Bagieter blok,
Ale se siedzę.
panie Bagieter blokuje mnie pan możliwość.
Weź to, tego łokcia ze mnie, co?
Weź się, posuń się trochę, bo on nie może ten.
Ej, blokujesz go.
Dziękuję.
Spoko, spoko.
Ej,
Albo weź bagietę, idź tam w róg, co nie? Tam za łóżkiem, tam w róg idź. Tam gdzie jest wolne.
Bagieta wypierdalaj do sypialni.
Nie. Tam będzie go widać, tam będzie widać.
Do kuchni leci.
Nie, nie, też go będzie widać.
Wszyscy do sypialni, do sypialni.
Ale przecież kurwa obok Grzegora ma miejsce, ty, to po chuj
wszyscy.
Bez kitu.
Nie, to ja
Ej, kto na zewnątrz wyszedł?
Ja, spokojnie.
W łazience. I oni jak wy będziecie strzelać, to ja wybiegnę.
Nie. Wszyscy sypialnia, sypialnia wszyscy. Bo oni zobaczą nick i od razu uciekną.
Wiecie, jak to wygląda, jak się wbiega?
Chodź tu. Chodź.
Ponoć
Siada. Grzegorz,
siada, ponoć
Montana na kąpie siedzi.
Dobra, chodź, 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 to ja.
Montana na kąpie siedzi.
Ja Dobra, kurwa.
Dobra, Zik spokojnie wychodzi.
Mamo, nie przyjmuję.
Wszyscy
Piękna chwila, piękna chwila.
Chyba jadą, bo tu.
Ja sobie będę tak siedział na środku.
Ale dostaną kurwa głowy, ja pierdolę.
Pan Montana to streama robi.
A wy tam chcecie rozstrzelać?
No, strzelamy.
Nie, nie strzelam streama, ziomek.
Ale nie, ustaliliśmy, że nie strzelamy, bo ich wypierdoli w powietrze.
Strzelamy.
Widać.
A,
Poddamy ich, poddamy ich. Zobaczymy ich reakcję. A później najebiemy i tak.
Kurde, nie wiem czy
To jeszcze kasę ściągniemy. Pokrzam.
Jakby, Jezus, ale ja się boję, że tej akcji ekranu nie widać.
Dobra, takie pytanie
Nagrywa to ktoś?
O, przyjechali już jadą.
szybkie. Ktoś nagrywał.
Są, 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 są.
Ale to trójka tylko.
Chuj. I tak trójka wystarczy.
Powiedzcie, że tam ten w środku zapraszamy.
Jest tylko trójka, jest tylko trójka.
Tylko wpuść ich pierwszych, wpuść ich pierwszych.
Coś tam idzie, nie pomyślił, za długo stoją tam wszyscy.
Gadają.
Mi za gówno wysłałeś.
Idzie czwórka.
Widzieliście moje zawołanie w Discordzie?
Trójka już.
Nie.
No, sprawdź, bardzo ciekawe.
Będzie ich cztery.
Cztery.
Są na zewnątrz.
Strzelamy czy nie strzelamy? Czy poddajemy?
Poddajemy.
Poddajemy ich.
Ej, Maraton, ja mam maskę czy nie?
Tak, nie strzelamy do nich, co nie?
Nie, poddajemy.
Tak nie strzelamy, tylko poddajemy.
No jak będą spierdalać, no to strzelamy.
Oro. Oro w drzwi.
Na razie palą fajkę przed domem i czekają na resztę fachowców.
Ej, dobra, ich jedzie więcej. Bo czekają teraz kopną szlugę i ich więcej kurwa jedzie.
Albo tak, wszyscy stajmy, kościk celujesz.
Ty Bagieter.
<laughs> Tak, to się wystrasza.
Nie, to wygląda tak kurwa frajersko.
Jakieś szluga zapach.
Ja będę tak siedział przy
Przyjechała ich piątka.
Fu.
Oj.
Ej, weź se ktoś na FPK kurwa to
Przyjechał czwarty. Czekamy.
Ustawiajcie się, ustawiajcie się.
Jak stoicie, to FBQ better. No,
Ustawiajcie się wszyscy.
Tyle osób kurwa co tu jest.
I cisza. Czekamy.
Kośnik palisz.
Dobra, jest ich czterech.
Dobra, cisza.
Zostawcie suba!
Zostawcie suba!
Co to?
Zostawcie chuja.
Zbysiu, nie. Przychodzi X5, z X5 wchodzi Zbysiu, wyciągaj blachę. Bierze pod pachę szafkę.
Chyba stoję, nie?
Ej, ty! Ej, bo tu wchodzi jeden. O dobra, po kolei.
O kurwa.
Panowie, my tu drzwi przytrzymamy z żonką.
Idą już, idą.
Tam
To wszyscy weszli, że zeszli do bloku, to ja.
Podchodzą pod drzwi.
Cisza, się gdzieś lew się ulał, czy coś tam się stało, znowu trzeba zobaczyć.
Dobra, cicho, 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 cicho.
Wchodzę, wchodzę, czekaj.
Wchodzą, wchodzą.
Teraz wejdzie lepiej.
Biegamy do nich, czy co?
Czekaj, nie, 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 czekaj.
Czemu on gada? On gada.
Oj.
O, hello.
Dwóch nie weszło.
O,
Dobra, chuj. Ale mamy kilku.
Wchodzą.
O kurwa.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Wesz, wszedł, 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 wszyscy.
Już, już.
Czekaj, jeszcze
O kurwa, to będzie fajnie.
Odkłada szafkę.
Stawiam stolik.
Dawać, dawać, dawać.
Już, już.
Już.
Czekaj.
Leci.
Nie, nie, nie
Nie, nie, nie.
Nie, nie.
Oni mają
Oni mają wejść.
Szybko.
Oni mają wejść.
Oni mają wejść.
Ciekawe, czy wejdą.
No to powiedz, Powiedz, że jeszcze...
Nie, nie, czekajcie, my ich do sypialni zaprosimy.
To czekaj,
No, no, no.
Powiedz, że
Oni do sypialni idą, do sypialni idą.
Nie to, nie to, nie to.
Lep, lep, lep.
No, ale czemu otwierasz?
Rączki, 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 rączki!
Łapy, łapy, łapy.
Rączki, rączki! Rączki, rączki!
Kurwa.
Dobra,
No co oni robią, ty no?
Nie wiem.
Napierdalaj, napierdalaj.
Dobra!
Do wszystkich, do wszystkich.
Łapy, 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 kurwa.
Rzeka. Wszyscy?
PDW, PDW.
On ma zbugowane mikro, słuchajcie.
Czekaj.
PDW każdemu bandycie, kurwa. Jack Gadowski jest better, kurwa.
O kurwa, sorry, ci zajebałem.
Wszystkim noże.
Ej, zostań ktoś w środku.
Kurwa, sorry.
Dobra, fury wyciągajcie.
Ej, macie tu chłopa jak coś.
Kujcie ich, kujcie ich wszystkich.
Ojej, <laughs> a, cudownie, cudownie.
Ja pierdolę, ja w ogóle wychodząc z domku, kurwa laga załapałem.
Bierzcie fury i jedziemy jeszcze ich tam.
No, już biorę jak ten.
Dobra, dobra.
Zostaw koleżka, się nim zajmę.
Ej, ucieka jeden Ballasowi.
O nie.
Kusy, gdzie jesteś?
Ej, tutaj ziomeczek jest jeden tam sklepem.
Podjeżdżam furą.
Biorą go chyba.
Kto kosy wbił? A Peter!
Ja wbijam wszystkim, kurwa, po kolei.
Ej, coś przyszło, to nasi, dobra.
Ej, weź Grzegor, Grzegor, daj kosę, daj kosę, daj kosę.
Ty jak się reloada robi na broni?
A jeden gdzieś uciekł.
Nie mam kosy.
Spytaj się.
Wsiadaj, wsiadaj, Pieter, reszta.
Nie będę się pytał, przypał.
Jeden uciekł, jo?
No ale Ballas go goni, ja nie wiem gdzie on jest. W krzakach gdzieś nie wiem gdzie on uciekł.
Już mogę nową nagrywać, czy nie?
Nie, teraz będzie akcja <clears throat> egzekucja.
Dobra, jedziemy, jedziemy z nim.
Ej, czekajcie.
Ja tylko sprawdzę, to ja to sobie później posklejam i zrobię w całość.
Dobra, jedziemy, jedziemy. Jedziemy, panowie. No za nami, za nami, za nami.